Ale czemu to się rozpierdoliło? Mówił to publicznie? To czemu jej nie kupi kompa? Jak jej fona kupił, to kompa też może kupić, nie? Nie trzeba mieć chuj wie jakiego kompa.
Dobra, wy jesteście zjebani, kurwa. Weźcie, zamknijcie tą pizdę, skończcie po streamerach chodzić, głupoty, kurwa, pisać. Ostatnie słowo?
Nie rób tego, Piotrek. Wiesz, co nas czeka jeszcze dzisiaj. Nie rób tego, proszę.
Chyba zgłodniał.
No to wybieraj. Zawał.
Wydaje mi się, że los wybrał sam. Los zadecydował.
Idźcie do też.
Kamzę zbuguj? Bocian! Ja pierdolę. Ty jesteś szef, kurwa, Bocian. Pyk, kamza zbugowana, jedziemy. Te, też tak masz, że macie tą kamzę, kurwa, od początku istnienia?
Właśnie nie ogarnę.
Panku, człowieku.
Poczekaj, idę sprawdzić to z bliska. Ta, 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 ta. Gdzie, kurwa? Tu nie ma żadnego, kurwa, graweru. Ty kurwa zjebie jebany, epet mi spadł, kurwa. Jebany debil. Jednak nie ma nic, dobra, idziemy stąd.
Dobry.
Ja pierd...
Ale Włodar co tydzień mógłby nową M-kę z salonu brać. Ma współpracę z tymi, ze sterydami.
Słuchaj, wiem ile kurwo bierz za skrzynię. Jak to powiem, będzie ci wstyd. Pilnuj kurwa tego, co mówisz. Piotrku, pilnuj tego, co mówisz.
Uwaga, że cię na daleko. Daleko stoi cały czas.
Do lewej dalej stoi.
Jest, jest do lewej, no. One down.
No kurwa! Ale mi wbiegł pod celownik, no.
Od razu musimy wysiąść, choćby nie wiem co.
Kurwa, jest chłop.
Tutaj nie widzę, żeby byli na dolnym piętrze.
Od razu wysiadamy.
Totalnie...
Jest, nie?
O kurwa! O kurwa!
A co? Szef nie wbiega tam.
Ja pierdolę, jestem takim śmieciem jebanym.
Wspierać cię i być przy tobie na każdym kroku.
Czy oskarżony przyznaje się do popełnienia czynów zawartych w akcie oskarżenia?
Nie, nie, nie. Nie.
Pozdrawiam. Nie, tak?
Dzięki, Tomasz.
Nie przyznaję się, nie Do wszystkich bynajmniej, prawda?
Dobrze. Dobrze. Do czego się pan przyznaje?
Tak. O, przepraszam. No przyznaję się jedynie do zabójstwa. Nie, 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 nie przyznaję się! Nie, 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 przepraszam, przepraszam, nie, nie, nie przyznaję się.
O. Już wiem, gdzie na pierwszą randkę z koleżanką przyjdę, jak będę miał randkę. No. Ale powiedzieć ci dlaczego? Bo, bo koleżanka na randkę założy spódniczkę, a się w podłodze odbija. O jak, trzeba mieć naszym, kurwa, czapkę nosić.
Że Shini Waifu powinno dostać to auto ode mnie i ona powie tak, ale ty jesteś Peterek, Purkerek, kurwa, Sigma, coś tam, coś tam, jakieś takie pierdolety. I ona wtedy... Że ona ten... Ona będzie wtedy mówiła, że wiecie, że jestem Sigma i... I powinna się zacząć wtedy ze mną całować. I...
No, no i co dalej?
I powinna się zacząć wtedy ze mną całować.
W grze komputerowej. Wafel... O... Ta, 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 ta. Ta. Ta, za smarta, no.
No,
A widoczek macie ładny, widoczek jest zajebisty.
No.
Ja chciałem tu skoczyć, ale trochę się boję.
Nie, nie, nie bój się, nie bój się, dopiero jak...
Dopiero jak... Dopiero jak... Zrób...
Ktoś po ciebie przyjechał, coś czy sama przyjechała?
Działa.